Halo, dzień dobry, cześć i cześć, tutaj Paweł, rpgamer.pl. Na waszych ekranach oczywiście biblioteka, a w zasadzie chata wieszczki Bredy i wracamy do tematu uroków i artefaktów. Głównie artefaktów, bo o artefaktach właśnie dzisiaj chciałbym wam powiedzieć. Czym są artefakty? Jest to ściśle związane z przebudową całego systemu, o którym mówiłem ostatnio, systemu run i uroków, czyli tego levelowania tych szlachetnych kamieni, które służą do ulepszenia naszych statystyk. I na poziomie 21 dostajemy zadanie: znajdź starszego czytelnika Larisa w sklepie Wieszczki w enklawie Protektora, aby dowiedzieć się czegoś o magicznych artefaktach. I tutaj posłuchaj, asgoth, tak, mam przyjaciela wśród kapłanów Ogmy, który dostarcza mi bardzo starych i potężnych magicznych przedmiotów. Artefaktami jest wiele. I tutaj jest starszy czytelnik Laris i on dla nas oczywiście ma misję. Fakty o artefakcie. Takie zabawy słowne, ha, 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 ha. Nie daj się zwieść. Najlepszą obroną Neverwinter jest wiedza. On ma dla nas zadanie.
You are the one Sergeant Knox recommended.
To ciebie rekomendował sierżant Knox.
He seems most impressed with you.
Tak.
That's good. I need someone I can trust. As a priest of Ogma, god of knowledge.
Dawaj. Odzyskanie artefaktu.
Through painstaking study, I have discovered where a cache of valuable artifacts was hidden long ago.
I w tym momencie on nam daje zadanie. Wejdź do krypty Cragmire i odzyskaj zapieczętowaną szkatułę ukrytą wewnątrz.
According to my sources, they can be found deep within the Cragmire Barrows, among the Black Dagger ruins.
I w tym momencie jedną z nagród mamy do wyboru wodę El Elachzad, tak, katalog całych krain Aurory i latarnię objawienia.
Recovering these artifacts will be no trivial matter. Their former owner was an accomplished wizard, but he is certain to have prepared a secure resting place for his prized possessions. You can expect formidable guardians as well.
Każdy z tych artefaktów, tak, akceptuję, tak, podrobiazgowych poszukiwaniach odnalazłem miejsce, w którym wieki temu odkryto drogocenne artefakty.
Lastly, the artifacts are bound within a magically sealed casket. The defenders of
I ja jako tutaj bohater, mega bohater, muszę je odnaleźć. I tutaj jak wejdziecie sobie klikając Ctrl J, macie dokładnie opisane, co te artefakty robią. Możemy w tym momencie stawka toczy się, walka toczy się o jeden z tych artefaktów. Woda Elach Zad. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało śmiesznie. Daje nam, bo właśnie, jak widzicie, karta postaci wzbogacona została o nowe miejsce, główny artefakt. Główny artefakt, czyli taki dynks, który powiedzmy, że dodaje jakąś tam umiejętność oraz polepsza nasze statystyki. I w tym momencie Jeden z tych trzech artefaktów, które on nam zaproponował, czyli ta woda. Woda zwiększa głównie nasze ozdrowienie, recovery. Latarnia zwiększa głównie nasze uderzenie krytyczne, czy critical hit. I katalog całych krain Aurory zwiększa nasz ruch, szybkość ruchu i to jest chyba tak troszeczkę pod nową klasę łucznika robione. I każdy z tych artefaktów ma jeszcze dodatkową moc, bo po kliknięciu, poza tym, że daje pasywne umiejętności, pasywne skille, to znaczy punkty do statystyk, ma jeszcze jakąś taką unikalną umiejętność, na przykład ta woda uzdrawia nas, ta latarnia zadaje obrażenia otaczającym nas wrogom, a ten katalog przywołuje kupca, handlarza, któremu możemy sprzedać nasz sprzęt. I jest to rzeczywiście interesujące, bardzo interesujące. No i dzisiaj przejdziemy sobie tę misję. Chciałem wam pokazać, jak zdobyć taki artefakt, bo jeśli macie 20 poziom lub już daleko poza, to upewnijcie się, że ten artefakt jest w waszym posiadaniu. Dobra, czyli odzyskanie artefaktów i lecimy. A w zasadzie zrobię teraz małą teleportację, żeby nie przedłużać. I jestem już na miejscu Black Dagger Ruins, ruiny Black Dagger. I właśnie w tym złowieszczym kurhanie Cragmire podobno został ukryty artefakt. Już tutaj oczywiście byliście, bo tak około 15 levelu się tutaj trafia, z tego co pamiętam. O, nawet jakiś człowieczek nas tutaj uprzedził już wcześniej. Skrzynia ze skarbami. A wezmę, a czemu nie? Jakieś graty zawsze się przydadzą. Do tego jeszcze interakcja. Proszę bardzo. Jakieś skarby, torty czy inne cuda. Mimik. A masz, pomogę ci, kolego. I tutaj jest właśnie to tajemne przejście. Zapomniana krypta. Przypominam, szukamy artefaktu. Jako kapłan Kelemvora pomodlę się w tym momencie do niego. Tak. To na pewno będzie dobry pomysł. <laughs> No i jest to oczywiście jeden z tych lochów, które są totalnie fascynujące. Lewitująca czacha. Dzień dobry.
Kim jesteś, czacho? I czemu się ze mnie śmiejesz? <laughs> Chcę artefakt. Dawaj artefakt, dawaj fartucha. I co my tu mamy? Szybka teleportacja. No i co? I co powiecie, koledzy? Czemu mnie bijecie? I czemu myślicie, że jesteście w stanie mi coś zrobić? Chyba nie wiecie, z kim tańczycie. No. <laughs> Uwielbiam tego kapłana. Naprawdę to jest jedna z tych klas, która jest po prostu mega fajna. No. A ty co, grubasku? Co ty mi chcesz zrobić tutaj? Wiesz, że nie jesteś w stanie nic zrobić. Kolos. No, da. No, jest to chyba jedna z tych misji, to znaczy, no chyba, ja wiem, jaka to jest misja. Kolejna czacha. Ale czego to się nie robi dla artefaktu? Nawet można pozwolić takiej paskudnej czaszce, żeby z nas się trochę śmiała. Swoją drogą całkiem fajne miejsce. Dosyć klimatyczne. Kapłan Kelemvora nie boi się niczego, nie? No. Ej, kolego. Ty chyba naprawdę nie wiesz, z kim tańczysz. Mistrzowsko wykonany żelazny golem. No. Uwielbiam w tej klasie kapłana właśnie w Neverwinter, że nie jest takim zwykłym healerem i bufferem, tylko jest mega kozakiem. Tutaj widzicie ognie święte, nie wiadomo co, podchodzi, stoi jak skała i naprawdę nie ma sobie równych pod tym względem. Bardzo, bardzo mi się to podoba. No i gra się nim naprawdę wyjątkowo fajnie. Wręcz zaskakująco, odświeżająco po tak długiej grze Tricksterem. Krótka misja, artefakty, ale warto o tym powiedzieć, bo jest to rzeczywiście zupełna nowość. No, leżeć, kochani.
Rynie. Znane diabły. Znane i lubiane. No. On chyba ma trochę odporności na ogień, a ja głównie ogniem tutaj go atakuję. No, diabełek. Weź na mnie wkurzaj lepiej. Leż. Jak masz leżeć. A ci co? Płonący szkielet. A, znam tych kolegów. Wybuchowi dosyć są. Przebojowi. No. Dawaj płonącego szkieleta jeszcze raz. Kolejna czaszka. One chyba znają jakieś po prostu dobre dowcipy. Coś mi się wydaje. Albo mam coś na plecach. Nie, to tylko mój zielony szalik Harry'ego Pottera. No i co teraz? No, no. Tak straszysz, tak straszysz i co? Mnie ganiają, a mój szkieletowy pies robi robotę. To jest dopiero fajne. No i co? Golemie, paskudny. Kładź się. I leż. No. Kolejna zabawna czacha. Co tym razem? Bo widzę, że tutaj twórcy się popisali, jeśli chodzi o złożoność tej misji. Czyżby kolejny ołtarz z kolejnymi potworami? Nie wiesz. Naprawdę, nie mieści mi się to w głowie. <laughs> O, nie, coś innego.
Jakiś diabeł. Olandus Cragmire. Dzień dobry.
One day some cursed
Wiedziałem, że pewnego dnia jakiś przeklęty wyznawca Ogmy odkryje sekret tego zapomnianego skarbca i stanie ze mną do walki o największy skarb rodziny Cragmire.
greatest treasure.
Powiedz mi, intruzie, co było przyczyną upadku wspaniałego szlacheckiego rodu Cragmire?
Your power.
Chyba bandyci Black Daggera. Tak? Nie? No. I co? I to jest wszystko, co dla mnie masz? No to niewiele. Jeśli największy skarb broni tylko zwykły kościany golem. Leż, kolego. Okej. Co my tu mamy? A, no właśnie. Dużo śmieci. A przed wyruszeniem w drogę powinienem odwiedzić sklep. <laughs> No i co? Aha! Wielki, dla odmiany wielki ołtarz. Nie tylko ołtarz. Dobra. Znajdź zaginione artefakty. Poszukaj szkatuły. O, fajna mapa, nie? <laughs> Dobra, ale nieważne. Najważniejsze, że robota skończona. Sarkofag obrobiony. A ja wracam do zapomnianej krypty. Teraz znowu krótka teleportacja i widzimy się przy odebraniu misji. Bum, druga teleportacja i już jestem z powrotem w chatce wiedźmy. Załadowany trochę, ale nie ma to tamto, zaraz się pozbędę pewnych niepotrzebnych uroków. O, i jak widzicie tutaj, nawiązując do tego, co mówiłem, można działać dalej. I teraz tak. Skończyłem misję. Przynoszę mu dobre wieści, gdyż zapieczętowana trumna Jest jego. Odzyskanie artefaktu.
This is indeed the coffer I asked you to find.
W rzeczy samej to skrzynia, o którą prosiłem.
I have performed a ritual that grants me the power to open these magically sealed containers.
Odprawiłem rytuał, który dał mi moc do otwarcia tych zapieczętowanych szkatuł. Zobaczymy, co jest w środku.
Let us see what it...
Bum. Żegnaj, Larisie. I teraz uwaga, bo to jest bardzo ważna decyzja. W tym momencie przed wami bardzo ważna decyzja. Skrzynia ze skarbem. I warto się naprawdę, naprawdę głęboko zastanowić, jakiego artefaktu potrzebujecie. Ja jestem w tym momencie kapłanem, oddany kapłan. I no powiem szczerze, że jeśli chodzi o skarby, powiedzmy sobie szczerze, no mnie najbardziej by pasował artefakt z tą wodą, który pomaga przy ozdrowieniu. No bo wiadomo, im więcej ozdrowienia, tego recovery, tym szybciej mogę czarować. Ale jeśli jesteście na przykład łotrzykiem albo wojownikiem, no to można rozważyć również wzięcie latarni objawienia. Jest to latarnia, która nie dość, że zadaje obrażenia wrogom, to jeszcze zwiększa otrzymywane przez nich obrażenia o 10%. No i teraz pytanie, czy rzeczywiście jest sens jako kapłan brać dodatkowy artefakt, który będzie zwiększał moje ozdrowienie, czy lepiej zainwestować w trafienie krytyczne i powiedzmy ulepszyć moje możliwości leczenia. Mnie się wydaje, że jednak pójdę w ozdrowienie, gdyż wydaje mi się, że rzeczywiście ta statystyka jest jakby nie było kluczowa. Czyli w tym momencie wy się natomiast zastanówcie, bo w zależności od tego, kim gracie, na przykład taki łotrzyk, na pewno dodatkowa premia do trafienia krytycznego nie będzie dla niego premią słabą, a taki łucznik, jeśli chodzi o ruch, myślę, że dla niego ruch może być zupełnie wręcz kluczową statystyką. Woda Elachzad, ozdrowienie, czyli recovery. Akceptuj.
I woda przypisana jest do mojej postaci. I w tym momencie udało Ci się zdobyć Twój pierwszy artefakt. Artefakty to potężne przedmioty, które mogą rosnąć w siłę. Kliknij prawym przyciskiem myszy artefakt, a następnie kliknij udoskonal, aby otworzyć okno udoskonalenia. I tutaj wracamy do lekcji numer 1. Najpierw zakładam ten artefakt. Ciach. I teraz on mi daje dwie rzeczy. Tak jak mówiłem wcześniej, statystyki, czyli te kilka punktów do recovery, do ozdrowienia oraz umiejętność. Pod siódemką, domyślnie pod siódemką, pojawiła się nowa umiejętność i ta umiejętność mnie leczy, czyli gdy stracę trochę punktów życia, mogę pacnąć siódemkę i zaczynam się leczyć. No tutaj trochę przewrotnie. Kapłan w Neverwinter bardzo dobrze leczy innych, ale dosyć słabo leczy siebie. Twoje uzdrowienia są o 40% mniej skuteczne, gdy uzdrawiasz siebie. I jest to rzeczywiście takie ciekawe, dlatego każdy kapłan musi tutaj nosić ze sobą mikstury i najlepiej sprawdza się, gdy uzdrawia innych, bo wtedy po prostu przy okazji uzdrawia siebie i jest to najbardziej skuteczne powiązanie. Natomiast, co jest istotne, to wody, powiedzmy te wody Elachzad czy inny artefakt możemy udoskonalać tak jak inne klejnoty. On się tak, dokładnie tak samo się zachowuje ten artefakt, jak każdy inny klejnot, z tym tylko, że jest to no, dużo potężniejszy przedmiot i dużo droższy, czyli więcej musimy poświęcić na niego kasy, czasu i tak dalej, żeby go ulepszyć. Natomiast te ulepszenia, bo tak jak w przypadku klejnotów jest to uroków, jest to dosyć mało, bo powiedzmy, że jest to między rangą szóstą plus 150, a rangą siódmą plus 185, tylko 30 punktów różnicy. Tak tutaj między rangą pierwszą, gdzie jest 42 do ozdrowienia, a rangą drugą, gdzie jest 213 do ozdrowienia i 64 do obrony, jest to naprawdę różnica bardzo znacząca i bardzo, bardzo duża. I teraz jak ulepszać artefakty i czemu warto to robić? No to czemu warto, to już powiedziałem, czyli te statystyki. Ulepszamy tak, jak ulepszamy inne, czyli dodajemy klejnoty, runy, klejnoty, specjalne uroki i klikamy oszlifuj.
Jak widzicie, pasek doświadczenia rośnie tak jak w przypadku innych klejnotów. I tutaj, jeśli chodzi o artefakt, nie wystarczy zapełnić raz tego paska. Ten pasek jeden jest podzielony na dużo mniejszych paseczków. I w tym przypadku, aby ulepszyć zielony artefakt do niebieskiego, potrzebuję levelować go aż 29 razy. Czyli wyobraźcie sobie, jak dużo tutaj jest potrzebnych tych punktów doświadczenia tego artefaktu. Natomiast, no oczywiście jest to do zrobienia przy pomocy sklepu Zen, o którym mówiłem, lub przy pomocy takich kamyczków jak akwamaryna, daje to 1500, lub perydot, który daje 500. O, to zrobimy sobie w ten sposób. Zapełniłem wszystkie miejsca doskonalenia tymi dosyć drogocennymi klejnotami. I teraz jak widzicie, jest tutaj napisane, ile rang osiągnę. Klikam oszlifuj i mój artefakt ma w tym momencie już rangę 10, a muszę mieć 29 rang, aby go wylewelować. Klikam jeszcze raz oszlifuj i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie ranga 13, tutaj powolutku rośnie. Ten pasek pokazuje, że gdzieś tam te rangi są zdobywane. Natomiast warto inwestować w ten artefakt, zwłaszcza runy. Runy te, które są dla towarzyszy. Zazwyczaj są to runy niepotrzebne nam, bo gdy dla towarzysza przeznaczymy już jakiś zestaw run, to on tam zostaje. I najlepiej jest właśnie runy wszystkie palić na poczet ulepszenia naszego artefaktu. Okej, to był długi odcinek, dosyć, mam nadzieję, ciekawy. Artefakty mamy omówione i enchanty, i uroki mamy omówione. Takie to są nowości. Może trzeba trochę przekminić tą sprawę, trochę ją przemyśleć, ale jak będziecie się następnym razem zastanawiać, dlaczego akurat inny gracz o podobnym sprzęcie, podobnym levelu jest dużo lepszy od was, to może to być chociażby za sprawą tego, że jest właśnie uzbrojony w taki oto artefakt. O.
Bum. Dobra, to trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, pytania, o czym chcielibyście, abym znowu powiedział. Myślę, że następne odcinki będą już przedstawiały kolejne zmiany po dodatku Shadow Mantle, czyli Krąg Grozy. Jest to kampania Kręgu Grozy i jest to moduł kampanii. Gdzieś tam przewinęło się pytanie, o co chodzi dokładnie z tymi kampaniami, bo tutaj, gdy klikniecie C, macie zakładkę łaski, nowa zakładka i ta kampania gdzieś tam coś jest to omówione, ale nie do końca wiadomo, jak z tego korzystać, dlatego o tym na pewno powiem następnym razem. No to tyle na dzisiaj, trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i grajcie w Neverwinter. Cześć!